Rolowanie pośladka w pozycji na boku. Tutaj pracujemy góra, dół, przód, tył. Przemieszczamy się, opracowując po kolei cały pośladek. Później przechodzimy do podparcia na dłoniach, już bardziej część dolna pośladka i w ten sposób pracujemy, <clears throat> poprawiając krążenie. Stąd przechodzimy na grupę tylną uda. Tutaj nogę dzielimy na dwie, trzy części. Poruszamy się małymi ruchami, też w rotacji zewnętrznej uda, w rotacji wewnętrznej uda i w ten sposób przemieszczam się po kawałku, pracując na niewielkiej amplitudzie ruchu. Potem wymieniamy piłkę na wałek. Mięsień czworogłowy uda w tej pozycji od stawu biodrowego. Przemieszczam się też oczywiście w dół w stronę kolana, po kolei opracowując cały mięsień. Nogę rotuję do zewnątrz, tak żeby opracować też grupę przywodzicieli i potem już stricte przywodziciele. W tej pozycji poruszam się do boku i wracam z powrotem do środka, tak żeby całą grupę przyśrodkową uda, wewnętrzną część opracować. I dopiero po tym przechodzimy już na samą łydkę. Zaczynamy od części bliżej kolana i tutaj będą trzy ustawienia. Także moja stopa jest ustawiona pionowa, jest ustawiona w rotacji do zewnątrz i do wewnątrz. Jeśli jest lekko, nie czuję zbyt dużo bólu, mogę dodatkowo dociążyć drugą nogą lub unieść miednicę. I w ten sposób też po kawałku opracowuję całą łydkę. Część zewnętrzna podudzia w tej pozycji też pracujemy według tych samych zasad i zostaje nam tutaj mięsień piszczelowy przedni. Tu uważamy, żeby nie naciskać na kość piszczelową, czyli poruszamy się tylko <clears throat> po części, gdzie jest brzuch jest mięśniowy, dlatego moja noga tu będzie zrotowana stopą do wewnątrz. Jak już to opracujemy, możemy przejść już stricte do masażu samej okolicy wewnętrznej kości piszczelowej. Tutaj mogę użyć ręki, przekrywuję siłę z kolana, naciskam, tu moje przedramię jest ustawione prosto, ręka, dłoń jest w przedłużeniu przedramienia, lekko naciskam nogą i wykonuję ruchy góra, dół ręką, tak żeby poprawić krążenie po wewnętrznej stronie piszczeli.
No i potem przechodzimy na stopę. Tutaj ważnym punktem będzie wewnętrzna część kości piętowej. Mogę to też zrobić ręką, wykonując ruchy w poprzek, albo użyć wałka czy piłki, gdzie wtedy w tej okolicy będę wykonywał rozcieranie w miejscu, wykonując też niewielkie oscylacyjne ruchy. Piłka, wtedy piłkę dociskam i też przemieszczam ją przód, tył. Tutaj też mniejszą piłką może być łatwiej docisnąć. No i później mamy wewnętrzną część stopy. Tutaj też można popracować ręcznie, choćby w ten sposób, tak jak małym wałkiem teraz masuję. Mogę też to zrobić kostką, tutaj małe krążenia, albo używamy takiego wałka. <clears throat> Tylko wtedy stopę trzeba odwrócić lekko do wewnętrznej strony. Też uważamy tutaj już na punkty kostne, żeby za mocno nie nacisnąć w tej okolicy.